Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Witcher 2 Zabójcy Królów. No i co, prowadzimy sobie Iorwetha na spotkanko.
Scoia'tael nas obserwują. Pamiętaj, jeden niewłaściwy ruch i jesteś trupem.
<laughs> Może być? Czy to jest uznawane za niewłaściwy ruch? Oj, kurwa, jestem głupi. <laughs> Dobra, mamy cutscenkę. Witaj, brzydalu.
Co to ma znaczyć? Co on tutaj robi?
Przyszedłem negocjować.
Ha, Iorweth, lis puszczy. Dał się wreszcie złapać. Nie doceniłem cię.
Powiedz mi, kim jesteś?
Naprawdę nic nie pamiętasz?
Mam dosyć tego pytania.
A ja bałem się, że właśnie ty pokrzyżujesz nam szyki. Jestem Letho z Gulety, królobójca.
Dość żartów. Uwolnij mnie.
Powiedz mi, dla kogo naprawdę pracujesz, a elf będzie twój.
Pracujemy dla samych siebie.
My?
Królobójcy.
Demawend, Foltest, kto jeszcze? Kim wy do diabła jesteście?
Spotkaliśmy się już kiedyś, Geralt. Pamiętasz?
Nie?
Nie, kurwa, nie pamiętam.
A ja nigdy nie zapomnę. Uratowałeś mi życie, Biały Wilku. Walczyliśmy ramię w ramię. A teraz skrzyżujemy miecze. Nie doszłoby do tego, gdybym wcześniej zabił Iorwetha.
Serit i Egan utopią się we własnej krwi.
Nie sądzę. Zanim Scoia'tael w Dolinie Pontaru zorientują się, że nie żyjesz, moi ludzie wykonają zadanie.
Co człowiek robi w szeregach Scoia'tael?
Znasz powiedzenie, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem?
No raczej.
Scoia'tael to moi bracia w zemście.
Serit i Egan, co to za jedni?
Królobójcy, którym Scoia'tael pomagają w Dolinie Pontaru.
Już coś wiemy.
Zabiłeś Foltesta. Nie wywiniesz się.
Król jest martwy, a jedyną osobą, która widziała zdarzenie, jesteś ty. I to ty się z tego nie wywiniesz.
No dobra.
Jeśli tak stawiasz sprawę.
Dawaj, kurwa, scyzoryk.
Dość tej farsy. Vedraj! Elle!
W co ty grasz?
W grę, którą przegrałeś.
Ja pierdolę.
Daj mi miecz!
Kurwa.
Zdychaj!
O kurwa! O nie, nie! Ty się nie sroszem. A chuj.
Muszę cię zabić.
Spróbuj. Nie jestem królem.
Oj, wpadli na seks. A ta woda jest już skażona.
Szkoda, że stoimy po przeciwnych stronach.
<laughs> No, prawdą jest to, że on... O kurwa, jakiś secret stash?
Widzę, że nie zapomniałeś, jak się walczy.
O, tam jest skrzynka. O kurwa.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza!
Jakim cudem on mnie kurwa ten? Petardy ma jebany. O kurwa, ty, dobra. Jak on tak artem będzie napierdalał. Kurwa. Jak ja mam go pokonać? Kurwa. Szybszy jest. Czym on mnie... A, Yrdenem mnie chyba napierdala. Ale debil.
Dlaczego Wiedźmin zabija królów?
Byłem Wiedźminem.
O kurwa.
Dawno temu.
Więc teraz jesteś najemnym zbirem!
No chyba przegram ten pojedynek. Chodź tu. Kurwa nie. Kulgaj się, Gerwald. A, ale dobra, mam już na niego pomysł. Yrden, łapać go i z tyłu potężne ataki. Damy radę. Kurwa. Tak. Chcę wczytać, chcę wczytać. Mam już sposób i się go kurwa nie boję. Chyba że mogę. Nie mogę, dobra.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza!
Ja pierdolę. Chodź, chodź, tłuścioszku. O kurwa. Nie podziałało?
Mhm, dobra. No to powiem szczerze, że może być delikatny problem. Chyba ten miecz na kurwa Wiedźminów mam lepszy damage. Kurwa, albo pod kłem grać? Jebany. Tucznik, kurwa. Aaaa! Ja pierdolę. A się trochę wkurwię, bo teraz nawet sobie mieczyka nie posmaruję oliwką.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz? Myślą, że to ja...
Dobra. Co ma większe obrażenia? 18, 24, 18, 26. Trucizna 10%, dobra. Oliwka.
Było się nie bawić w żołnierza!
O kurwa, ty. Chłopie. A czemu on mi tak najebał, ty? On mnie może bić, jak ja jestem w ekwipunku? Ja pierdolę. A mi najebie. Dobra, wczytaj grę. A pierdolony. Tutaj? Chyba tutaj.
Zainsceni... A, ben, nie, nie, bo, a, nie, wła. Letho nie jest głupi. Uważ.
Czekaj, czy ja jestem w stanie? Nie jestem w stanie, dobra, wczytaj grę. Ojej, jebę. Ale kurwa, z pizdy nie w oko. To będzie trudne.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz? Myślą, że to ja zabiłem Foltesta. Było się nie bawić w żołnierza!
Kurwa, ten jego art jest irytujący.
Dobra, Dark Soulsy, suko. No kurwa. Kurwa, ile ten tucznik z Azkabanu kontruje, kurwa, tych jebanych ataków? No. No i patrzcie, i on jest kurwa lepszy.
Dlaczego Wiedźmin zabija królów? Byłem Wiedźminem. Dawno temu, więc teraz jesteś najemnym zbirem.
Ojej, jebie. O Jezu, już, kurwa, skończ tańcować. Nie. Kurwa. Dobra, ja tu robię cięcie. Spotkamy się, jak trochę go ogarnę, albo nie wiem, spotuję się potkami, albo chuj wie czym jeszcze. Cięcie. Okej, witam raz jeszcze.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz? Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Oczywiście musiałem sobie to poogarniać.
Było się nie bawić w żołnierza.
Mam bardzo dużo rzeczy pod krwawienie. No i jak widać, zostałem wydymany od razu na sam początek. Mam porobione jaskółki. Kurwa mać. Dobra, byle mu nabić krwawienie, to będzie fajnie. Mam bardzo dużą szansę. Dobra, mamy jaskółkę, mamy również potkę, która daje nam zwiększoną zbroję. No jego art jest kurwa mocniejszy. Dodatkowo on gra pod Quena. Kurwa, dobra, widzę, że te komba, które on ma, to są po prostu... O jest.
Dlaczego Wiedźmin zabija królów? Byłem Wiedźminem. Dawno temu, więc teraz jesteś najemnym zbirem.
Ta regeneracja życia w walce to tak średnio działa u mnie. Już to widzę. Dobra. Zesraj się. Okej. Kurwa.
No wejdź tu.
Powinieneś się poddać, gdy miałeś okazję.
Dobrze walczysz, chociaż nie tak jak kiedyś.
Mięśnie pamiętają.
Kurwa!
Dziki Gon nie mógł ci tego odebrać.
Wlazłem w tą pułapkę. O! Okej, coś tu się dzieje. O jest. Wreszcie, kurwa, jakiś progres.
Wystarczy wiedźmin i kilka elfów, żeby zabić króla?
Nie masz pojęcia, ile osób było gotowych nam pomóc.
Naiwniak, zdradzą cię.
Czas Iorwetha się kończy. Inni zostaną osądzeni i skazani za rozpętanie chaosu.
Więc dlaczego?
Byłeś jednym z nas, Geralt. Uratowałeś mnie. Teraz jesteśmy kwita. Twoja wiedźma zna się na czarach. Jak myślisz, da radę teleportować mnie do Aedirn? Jak będzie grzeczna, nie zrobię jej krzywdy.
Znajdę cię.
W takim razie do zobaczenia w Aedirn.
Oh shit. Czyli przejebałem. Fuck. Nie podoba mi się to.
Gdzie Roche?
Zabiliśmy kilku, ale reszta uciekła. Gdzie jest Letho? Martwy?
Ruszył do Flotsam.
Skąd wiesz?
Chcę dopaść Triss. Muszę iść.
Zabij go, zanim skontaktuje się z resztą.
Nie trzeba było ufać Dh'oine. Chodźmy.
Nie, Geralt. My nie możemy tam iść.
Oczywiście. Zapomniałem, jacy z was wojownicy.
Mete tarde, Gwynblade. Powodzenia.
Szkoda, że tu nie ma tłumaczenia tego, kurwa, litewskiego, czy po jakiemu oni tu pierdolą. No dobra, trochę pizda muszę przyznać. Solidny długi miecz stalowy, kartacz. No zostawił nam coś po sobie, wyśmienity kordelas. A to mój kordelas. No tak, rozbroił mnie przecież. Jebaniutki. A ja tyle potek porobiłem. A co mamy w tej skrzynce? Dobra, najpierw to ja muszę sobie broń wyważyć. Redukcja obrażeń podczas bloku. No nie, no mordo, gdzie? Ja mam kurwa taką kosę. Mam taką kosę i mam takim gównem się bić? Nie, nie, nie. Ni hu hu. Dobra, kwiatki odżyły. No i tyle, idziemy stąd. Ale pizdencja. Biegnij do Flotsam na ratunek. O, przestępca. Muszę to zebrać. Bardzo, bardzo użyteczna roślinka. Będzie jakiś drop, chłopaki? Będzie. Mamy tu coś. O reny.
O, niewiele, werbenka. Werbenka, mamy to w bębenkach i pięknie, kurwa. Dobra, lecimy hopsik. No potki są... Długa była ta walka, ona chyba, nie wiem, z 3 czy 4 minuty trwała. Albo i mniej, nie wiem, ale była bardzo irytująca. Muszę przyznać, że Gerwald naprawdę dostał na pizdę. A w ogóle potki, jakie użyłem, to była ta, co daje mi zbroję. Ja mogę to tak rzucać? Nie, chyba. Nie wiem. Nie umiem rzucać tymi scyzorykami. Ale miałem tak. Jaskółkę, która daje +1 regeneracji do tego i tamtego. Następną, która jeszcze coś tam daje. Tu coś leżało. I jeszcze jedną,
Ale jesteś brzydki.
która zwiększała mi, że tak powiem, zbroję, jak również odporności na podpalenie i tak dalej. Co było widać, bo tym razem się nie podpaliłem. Czekaj, chodźmy tędy. No więc wiecie. No i jeszcze sobie wziąłem potkę, co mi zwiększa obrażenia o 10%. Chyba grom. Albo coś w ten desen. Co kurwa nożyk na mnie wyciągasz? Nakopać ci do dupy? Ziomuś. Gorzej ci.
Stój! Co się dzieje?
Zamieszki! Bramy zamknięte do odwołania.
A komu niby Wiedźmin będzie przeszkadzał za murami?
Palcóweczka.
Za dobre dla was byliśmy!
No tak. Wejdź, białowłosy.
No.
Tuczyliście się na naszej krwawicy!
Co tu się dzieje? O kurwa.
A, sępy się zlatują.
No ta. O Jezu. Tego pałują. Oni biją chyba nie ludzi. Ja pierdolę, co tu się kurwa dzieje za rzeźnia?
Patrz ta ludziska, to też jakieś dziwadło! Czego tu?
Zostawcie krasnoluda. Nic wam nie zrobił.
Palcóweczka.
Racja, przecie to nasz sąsiad.
Trzeba do domu iść, ludziska.
No, może zróbmy to bez wylewu krwi.
Dzięki ci, Wiedźminie. Gdyby nie ty, już bym się witał ze śmiercią.
Schowaj się.
Bić!
O kurwa.
Jeszcze ktoś? Ale nie no, kosi ten mieczyk. A co za łajzy, ty? Sami zaczęli mnie atakować. Oni zapomnieli, że jeszcze potki mam aktywne, czy co? No, debile.
Mordujecie niewinnych!
Niewinnych? A kto naszych wytłukł w lesie? Takie same śmierdzące nieludzie!
Aha, tu się coś dzieje w karczmie.
Poszedł
Geralt! A teraz dobrze. To jak będzie, karczmarzu?
Syna mi zabili, syna! Elfy przeklęte! Chcę ich krwi!
Te elfy nie zabiły twojego syna i nic im nie zrobisz.
Myk, myk, palcóweczka. Nie wiem, jak to działa, czy my sobie...
Jak się tak zastanowić? Tak.
To my sobie ekspimy chyba tę naszą umiejętność.
Nic tu po was. Idźcie do domu, ludzie.
Bo mieliśmy wtedy perswazję i tak dalej.
Dzięki ci, Gwynblade.
Tu palcóweczka tak samo.
Gdyby nie ty, bylibyśmy już martwi.
Uchodźmy stąd jak najprędzej.
No.
Uważajcie na siebie. Kto rozpętał tę jatkę?
Dowodów nie mam, ale stawiam na Loredo. Rządzący zawsze będą szukać usprawiedliwienia dla swoich błędów i porażek. A lud zawsze pragnie igrzysk. Krwawych czy radosnych, obojętne.
Dokładnie.
To miasto już nigdy nie będzie takie samo. Nastał tu czas pogardy.
Widziałeś Triss?
Musimy odnaleźć Triss. Wiesz, gdzie jest?
Miała iść do Sheali, a ta wynajęła w gospodzie izbę. Mówiłem jej o megaskopie, nad którym pracował Zoltan.
Jak doszło do pogromu?
Mówią, że to zemsta za śmierć żołdaków, którzy poszli z Roche'em. Ale to były zwykłe zbóje opłacane przez Loredo. Nikt po nich nie płacze. I tak wybuchły spontaniczne zamieszki. Loredo niby stoi z boku i umywa ręce, a jego zbiry podjudzają. Widziałem kilku żołdaków w cywilu na czele tłumu. Nic mu nie udowodnisz.
Nawet nie zamierzam.
Czyli tak to działa.
Dlaczego strażnicy nie reagują?
Bo wiewiórki wytłukły ich druhów, a Loredo nie wydał żadnych rozkazów.
Chodźmy.
Dobra, lecimy do Rudej.
Szczęśliwie zdobyłem klucz do gniazdka Sheali. Nie pytaj jak. Tajemnica zawodowa.
Chyba już wiemy. Swoim kluczykiem.
Chodźmy.
Dobra, gdzie to idziemy? Chyba na pole brak wyjścia. Aha, tędy nie wyjdę.
Witam!
Come on. Już mogłem przejść normalnie.
Ratunku!
Pogrom.
Oby Triss nic się nie stało.
Nie no, idziemy go uratować. Triss przeżyje.
Śmierć nie...
Co to za dziwadło?
To ten czarownik!
Zostawcie ich. Nic złego wam nie zrobili.
Podziała na wszystkich.
W rzeczy samej. Przecie to nasze sąsiady.
Chyba trzeba się rozejść.
Dzięki ci, panie.
Dobra.
Czułem już chłód ostrza między żebrami.
Dobra, i tam se gadaj ta, tam kogoś gwałcą w domu. No ale to nic, to już jest ich sprawa. My idziemy do Rudej.
Krew. Mam złe przeczucia.
Oby Triss nic się nie stało.
Te drzwi? Chyba jo. O kurwa. Rurku, czemu ten stół jest tak upierdolony?
Nie wygląda...
Sprawdźmy ślady.
O kurwa, chyba skipnąłem przez przypadek.
Może się czegoś dowiemy.
On tam mówił, że nie wygląda coś dobrze. Kto to jest?
To przyboczny Sheali. Ma skręcony kark.
Aha.
To nie jego krew.
No tak.
Triss weszła, skręciła kark strażnikowi, potem się zraniła.
Niezły burdel.
Nie, bez sensu.
Nie patyczkowali się.
Mhm.
Nie rozumiem. Ktoś tu jeszcze był.
Jaskier, patrz.
Co to?
To świetlik. Ktoś mógł podglądać.
Po drugiej stronie jest Zamtus. Może burdelmama widziała, co się tu stało.
Chodźmy.
O kurwa. Dobra, odketujmy te drzwi.
Odmieniec.
O ty kurwa, który taki mądry? Zaraz zejdę i porozmawiamy inaczej. Mieczem stali.
Zamknięte! Przyjdźcie później. Zabili mi dziewczynę.
To Derae. Geralt, to była jej izba.
Co się stało?
Zamordowali ją. Wczoraj ją kochali, pili z nią wino, mówili jaka śliczna. Dziś przyszli w pięciu. Wszyscy pijani krwią z plugawymi okrzykami na gębach.
Miała klienta?
Nie, była ze mną. Co się tak gapicie?
O to elfka była.
Chciałam ją uspokoić, pocieszyć.
Miałem nadzieję, że powiesz mi, co się stało w izbie obok. Zauważyłem otwór do podglądania. Ale skoro byłyście zajęte...
Byłyśmy, dopóki nie usłyszałyśmy rozmowy za ścianą. Sheila zawsze rzucała zaklęcia, przez które nic nie było słychać i widać. Ale tym razem nic nam nie przeszkadzało. I zaczęłyśmy podglądać. Ja patrzyłam pierwsza. I to była ta ruda czarodziejka i Cedric, nasz zapity eks-wiewiórka. Ruda podeszła do magicznego lustra i powiedziała: zobaczmy, z kim ostatnio rozmawiała królowa lodu.
To o Sheali.
Nawet ja się zorientowałam. Zamachała rękami, wykrzyknęła zaklęcie i w pokoju pojawił się mężczyzna. Wyglądał tak, że Derae aż pisnęła ze strachu. Kiedy udało mi się odepchnąć Derae, w pokoju była już inna postać. Tym razem kobieta. Triss zwracała się do niej Filippo.
Filippo. O kurwa.
Witaj, Filippo.
Co to są za narzędzia zbrodni?
Triss, ładnie wyglądasz.
Dlaczego posługujesz się megaskopem Sheili? Nie wierzę, że się zgodziła. Równie dobrze mogłabyś prosić ją o pożyczenie szczoteczki do zębów.
Sheila o niczym nie wie.
Ha.
O czym rozmawiałaś z Sheilą?
O kurwa, gram jak ruda.
Nie domyślasz się? Zginęło dwóch władców północy. Zastanawiałyśmy się nad rozwojem wydarzeń.
W Temerii panuje chaos. Straciłam wpływy, długo i mozolnie budowany pokój szlag trafi. Co zamierzacie zrobić? Co zdecyduje Loża? Przecież została stworzona, żeby bronić interesów magii.
Dostosujemy się do nowego porządku i wykorzystamy sytuację.
Straciłam 5 lat pracy. Pokój cintryjski wisi na włosku, w Temerii lada chwila wybuchnie wojna domowa. Nie ma co wykorzystywać. Trzeba znaleźć sprawców i wymierzyć sprawiedliwość.
Ochłoń, smarkulo. Chłodnik i polityka. Jedno i drugie należy spożywać na zimno. Kalkulować i nie dać się ponieść emocjom. Nie wskrzesimy Foltesta, a ty przestań bawić się w mścicielkę.
Aha.
Postąpimy mądrze i rozważnie, wykorzystamy sytuację, rozumiesz?
Przynajmniej pomóż mi oczyścić dobre imię Wiedźmina.
Triss, weź się w garść. Twój kochanek da sobie radę.
Po co Sheila przyjechała do Flotsam?
To delikatna sprawa. Potrzebujemy kogoś na dworze Henselta, który, jak wiesz, nienawidzi czarodziejek.
Wiem.
Mhm.
Jedyny syn Henselta zginął w wypadku na polowaniu 3 lata temu. Królowi nie udało się spłodzić kolejnego potomka, a próbował usilnie. Sheila twierdzi, że będzie w stanie uzdrowić obumarłe narządy króla, ale potrzebuje bardzo rzadkich składników.
Które zamierza wyekstrahować z Keirana.
Właśnie. Tym sposobem po prawicy króla znów zasiądzie czarodziejka.
Aha.
To wszystko.
Czyli takie rzeczy.
Nic więcej nie wiem.
Mhm. Co jest Filipa?
Jaskier, wiesz, o kim mowa? Kim jest Filippa?
Filippa Eilhart, czarodziejka, doradczyni króla Radowida Redańskiego. Osiągnęła arcymistrzostwo w najbardziej cuchnącej kuchni świata, polityce. Jest tak krystalicznie amoralna, tak całkowicie wyzbyta skrupułów, że aż zjawiskowa. Ostatnio krążyły plotki, że popadła w niełaskę na dworze Redanii. Jeśli to prawda, to na pewno sama pociągała za sznurki i chciała opuścić stolicę.
Dobra, co się stało z Rudą?
Co się stało z Triss? Gdzie ona jest?
Nie wiem. Słyszałam tylko rozmowę, o której już powiedziałam. A potem przyszli mordercy. Skopali mnie i zadźgali Derae. Ale słyszałam odgłosy walki w pomieszczeniu obok. Czarodziejka krzyczała. Gdy zabójcy poszli szukać kolejnych ofiar, wyjrzałam na zewnątrz. Zdawało mi się, że widzę Cedrika. Przekradał się uliczkami w stronę lasu. Zataczał się.
Dziękuję, Garweno.
Poczekaj, przekaż Iorwethowi ten list.
List?
To nazwiska morderców Derae. Iorweth zrozumie.
Szpiegujesz dla Iorwetha?
Pomagam mu od czasu do czasu. Po prostu mu to przekaż.
Zobaczę, co da się zrobić. Nic nie obiecuję. Jaskier, zaczekaj na mnie. Ja poszukam Cedrika.
Okej, no to powiem wam szczerze, że
Krew Cedrika. Wskaże mi drogę.
szkoda takiej elfki. Ten, jak to była? Zadanie zakończone niepowodzeniem Malena. A jak ja miałem ją kurwa znaleźć? Shit. Dobra, użyję eliksiru kot, ale kota użyjemy sobie następnym razem. No niestety nie udało się nam skończyć questa Malenki. Dupa. Słabiutko w takim razie. Nie ma mocnych we floce. No to brak będzie porobić wszystko, ale podejrzewam, że teraz stał się za duży rozpierdol. No nie wiedziałem. Ja po prostu nie wiem, jak ją kurwa znaleźć, a nie ogarnąć to wszystko. No ale dobra, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle. Bo chyba ten odcinek był pocięty. Tak, on był pocięty, tak więc trzymajcie się do następnego. Cześć.